No cóż, w końcu wyszedł długo oczekiwany zwiastun filmu Minecraft, no i wszyscy widzą, jak to się zapowiada. Powiem tak, że spośród wielu naprawdę złych decyzji, oni podjęli chyba wszystkie najgorsze. Nie jestem zdziwiony, że to jest film aktorski, bo to już było wiadome chyba od 2019 roku. No ale największy problem to jest fabuła o tym przechodzeniu z prawdziwego świata do świata Minecrafta. Ten motyw pojawiał się w filmach tak wiele razy, że tym się już naprawdę żygać chce. Naprawdę, było tyle innych ciekawych opcji. Minecraft wbrew pozorom ma fabułę, płyta numer 11 jest tego idealnym przykładem. Tylko nie jest ona głównym wątkiem. Głównym wątkiem jest oczywiście kopanie, budowanie i tak dalej. To, że End nie pojawi się w filmie i najpewniej również nie zostanie w ogóle wspomniany, to już pomijam. To, że są prawdziwi aktorzy, to akurat mi nie przeszkadza aż tak bardzo, ale tutaj jest zbyt duża ilość CGI. Oczywiście nie zrozumcie mnie źle, nie wymagam, żeby to wszystko były efekty praktyczne. No i sam ten świat wygląda bardzo ładnie, tak szczerze, ale już na przykład chociaż niektóre drzewa, albo creeper, albo więcej niż jedno zwierzę, czyli owca lub lama, to mogłyby być spokojnie efekty praktyczne. Tak swoją drogą, ludzie narzekają na wygląd tej owcy, a mi tak szczerze o wiele bardziej przeszkadza ten wilk, bo on wygląda jeszcze dziwniej. A no i Jack Black, który wciela się w rolę Steve'a, no tutaj to już się w ogóle nie postarali. Jakby mu chociaż wystylizowali fryzurę, przycięli brodę i trochę na potrzeby filmu pofarbowali, no to wyglądałby znacznie lepiej jako Steve. No i również Jason Momoa. Jak dla mnie już ma zmarnowany potencjał. Już ludzie to teraz piszą absolutnie wszędzie, no ale naprawdę, gdyby Jason Momoa zagrał w tym filmie Herobrine'a, to byłoby coś. Legenda po tylu latach stałaby się prawdą. No i on by do tej roli naprawdę bardzo dobrze pasował, a tak to, no sam nie wiem, co mam tutaj powiedzieć. No i jeszcze ubiór tych postaci wygląda, jakby byli w sklepie odzieżowym, przez które przeszło tornado. Wspominałem o wyglądzie mobów, ale akurat muszę tutaj przyznać jedno, że akurat pigliny to wyglądają całkiem spoko. One mają być takie creepy, takie brzydkie i w ogóle, więc tu akurat się nawet powiedziałbym postarali. No i akurat pomijam to, że pigliny w grze po czasie zmieniają się w zogliny, a tutaj to kompletnie zignorowali, bo akurat szczerze to w grze było tak trochę na siłę, no a ja nie jestem przeciwnikiem takich małych zmian. Szczególnie, że te pigliny są chyba wzorowane na tych z bodajże Minecraft Dungeons, czy jakiejś jeszcze innej gry, a tam one chyba w ogóle się nie zmieniają w zogliny, więc to akurat naprawdę można wybaczyć. No ale już wszystko inne po prostu woła o pomstę. Jak dla mnie fabuła tego filmu powinna wyglądać tak, że grupa osób po prostu żyje w tym świecie Minecrafta, to jest ich świat i tyle. Nie ma żadnych więcej wyjaśnień. Każdy sobie tam tworzy różne budowle, każdy w innym stylu, co by odzwierciedlało to, ile pomysłów na różne budowle mają gracze. A potem zjawia się jakieś zagrożenie, proszą Steve'a o pomoc, potem kilka epickich scen, walka z Herobrine'em i tyle. No i wtedy to byłby faktycznie The Minecraft Movie. To mogłoby być coś naprawdę epickiego, no ale niestety wszystkie nasze nadzieje zostały pogrzebane. Sam do końca nie wiem, czego się spodziewałem po tym, no ale na pewno nie tego. Ja osobiście chciałbym zobaczyć w takim filmie Trochę realizmu. I wiem, co powiecie, to jest film o Minecrafcie, gdzie realizmu, no nie oszukujmy się, nie ma, ale może wyjaśnię, o co mi chodzi. Chciałbym zobaczyć te mechaniki z gry, tylko przedstawione w live action. Na przykład, że Steve uderza drzewo ręką, a potem je w końcu ścina, może na przykład ciosem karate czy coś, tak żeby było śmieszniej. No i na przykład kraftują na tym ściętym pniu po prostu i tyle. Tylko dają jakiś, nie wiem, dywanik z wizerunkiem craftingu, no i kraftują. I na takiej zasadzie, że na przykład faktycznie odrywają od drzewa patyk, dzielą go na cztery, potem znajdują bryłkę węgla, rozbijają ją ręką na cztery części i robią z tego cztery pochodnie, no bo wiecie, jeden patyk i jeden węgiel dają cztery pochodnie, no więc chyba muszą być jakoś rozdzielone. Biorą kilka patyków, łączą je razem w kilof. Można dodać tak trochę realizmu, że na przykład związują to jakoś razem, czy coś i wychodzi kilof. I faktycznie da się nim kopać, mimo że jest z drewna. Takie coś, nawet w takiej oprawie graficznej, jak jest w tym filmie, to byłoby super. Tylko że itemy nie powinny być takie małe, tylko trochę większe, tak jak w grze. Jak już robią film w live action, no to mogliby zrobić logikę minecraftową, ale dodać do tego trochę realizmu, tak jak obstawiam, że większość osób sobie wyobrażała Minecrafta w prawdziwym życiu wiele lat temu. Takie coś mogłoby być naprawdę epickie, no ale wyszło jak zwykle. No i jednak ta klątwa złych filmów na podstawie gier wróciła. Niektórzy mówią, że ten film powinien być animowany, no i tak szczerze, niektórzy się naprawdę postarali, no bo już powstała animowana wersja tego trailera, która wygląda bardzo ładnie. No i jeszcze gdyby tylko postaci ruszały ustami, jak mówią, no to wtedy tak, zgadzam się, ten film powinien tak wyglądać. No ale cóż, może chociaż ten serial od Netflixa będzie lepszy. Czy ten film obejrzę? Szczerze, możliwe. Wygląda tak źle, że aż interesująco. No i tak jak to już ktoś powiedział, możliwe, że to był celowy zabieg, no bo ludzie będą zainteresowani tym faktycznie, jak bardzo ten film będzie zły.